Oblicz miejsca zerowe funkcji, pamiętaj o wyznaczeniu dziedziny funkcji. Przykład B. Dziedzina. Ułamek algebraiczny w mianowniku niewiadoma x. Więc moje założenie x minus osiem nie może być zerem. Zatem x nie może być ósemką. Dziedzina mojej funkcji to argumenty, które są liczbą rzeczywistą, ale nie ósemką. Teraz poszukam miejsca zerowego. Moja funkcja musi być równa zero. Wartość funkcji. Kiedy to następuje? Jeżeli x kwadrat minus sześćdziesiąt cztery przez x minus osiem jest równe zero. A kiedy ułamek jest równy zero? Wtedy i tylko wtedy, gdy jego licznik jest równy zero. Mam rozwiązać takie równanie. Albo przenoszę na strony, albo zauważę, że sześćdziesiąt cztery to jest osiem kwadrat. A to jest wzór skróconego mnożenia. I rozpiszę go. Przyrównam teraz każdy z czynników do zera. X minus osiem równe zero albo x plus osiem równe zero. Pierwszego x to ósemka, z drugiego minus ósemka. Pierwszy kandydat na miejsce zerowe, drugi kandydat na miejsce zerowe. Sprawdzam z dziedziną. Ósemka nie należy do dziedziny, minus ósemka należy do dziedziny funkcji. Zatem ile tu jest miejsc zerowych? Jedno. Zapiszę miejsce zerowe, to jest minus ósemka. Przykład C. Zaczynamy od dziedziny. Mianownik. Zmienna x, więc mianownik nie może być zerem. Skoro nie może być zerem, to teraz jak mam to rozwiązać? Zwróć uwagę, wzór skróconego mnożenia. Kwadrat różnicy. Zatem x, a tutaj dwójka. Sprawdź zawsze podwojony pierwszy razy drugi. X razy dwa razy dwa, cztery x w porządku, dwa a b wychodzi, więc teraz, kiedy coś podniesione do kwadratu jest zerem, no gdy to coś jest zerem.
Zatem x jest równe dwa. To właściwie powinienem napisać wszędzie różne. I już mamy dziedzinę naszej funkcji. Dziedzina to rzeczywiste oprócz dwójki. Pamiętaj, dziedzina to argumenty x. Zatem teraz szukamy miejsca zerowego. Przyrównajmy naszą funkcję do zera. X kwadrat minus x przez x kwadrat minus cztery x plus cztery równe zero. Kiedy ułamek jest równy zero? Wtedy i tylko wtedy, gdy licznik tego ułamka jest równy zero. Jak to rozwiązać, jeśli niewiadome są z lewej strony, a nie można ich zredukować? X wyłączamy jako wspólny czynnik poza nawias. I już mamy iloczyn. Kiedy dwie liczby pomnożone przez siebie dają zero, jeśli jedna z nich jest zerem, albo ta pierwsza, albo ta druga. Tu już nie ma co rozwiązywać, samo nam wyszło. Tutaj jedynkę na drugą stronę. To są kandydaci na miejsca zerowe. Sprawdźmy teraz z dziedziną. zero należy do dziedziny, jedynka należy do dziedziny funkcji. Zatem zarówno jedno rozwiązanie, jak i drugie jest miejscem zerowym. Miejsca zerowe to dwie liczby, zero oraz jeden. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.